Cześć, witajcie, ja jestem Faust, a to jest Don't Starve Reign of Giants. <laughs> Haha. Zapowiadałem, że powrócę do Don't Starve'a. No, ochota mnie już wzięła od niedawna. Ogólnie mam bardzo dobry humor, a dowiecie się już niedługo, jeśli oglądacie Europkę. E, no i co, bez przeciągania do Don't Starve'a wpadamy po raz kolejny. Ostatnio graliśmy Wilsonem. Save niestety, no... Ale nie, moment, jak się umiera, to się traci, prawda? Save'a, tak. Dlatego mnie zdziwiło, że mam wszystko puste. E, no ale dobra, mm, oczywiście dodatek włączamy, e, postać wybieramy następną, czyli e, Willow. E, Willow jest niewrażliwa na ogień, ma zapalniczkę i e, zapala em, ogień, kiedy się denerwuje. Tak więc lepiej, żeby się nie denerwowała w różnych sytuacjach. Wszystko na default. E, no i co? I lecimy. Naprawdę nie wiecie, jak się za tą e, gierką stęskniłem. Jest po prostu taka śliczna, przyjemna. Em, no i co no? Co tutaj więcej powiedzieć? To jest Don't Starve. Muzyka jest naprawdę dobrze dobrana. Klimat jest śliczny i akurat em, na tą porę, w której nagrywam, czyli jest teraz wieczór, wieczór dokładnie wtorkowy. Um, say pal, you don't look so good. Wieczór wtorkowy. Aż chce się naprawdę człowiek zanurzyć w takim pięknym, bajkowym świecie. No cóż tutaj więcej mówić. O właśnie, to jest ta zapalniczka. Nie wiem, czy ją się da zniszczyć, ale wiem, że e, można nią coś podpalić. Um, i można sobie nią oświeca, oświetlać e, drogę w nocy, więc jest bardzo użyteczna. E, Willow niestety ma troszkę zaniżone pozostałe statystyki, ale myślę, że e, nie będzie z tym żadnego większego problemu. E, po ostatnim playthrough, tak można to nazwać, po ostatnim let's playu z Don't Starve'a już trochę lepiej poznałem mechaniki lata i tak dalej. Teraz nawet lato może być zabójcze, nie tylko zima, mm, więc tutaj muszę też uważać. No dobra, na początek zbieramy klasycznie rzeczy. Właśnie te początki są takie przyjemne, standardowe. O, już to lubię, już lubię te drzewka. Z tych drzewek e, mogą być kasztany, a kasztany są bardzo dobrym źródłem pożywienia. Nie dość, że mają długi czas em, zachowania, e, długi termin ważności, o, to ładne określenie. Długi termin ważności to jeszcze są pożywne, łatwo dostępne. E, może będę bardziej klawiaturą operował, bo wiem, że moja myszka jest dosyć głośna. Hmm, chociaż klawiatura pewnie też. Właśnie też em, Spokojnie, sukcesywnie dobieram sobie sprzęt taki, aby był idealny, e, do nagrywania, tak więc jakby co się nie martwcie i postarajcie się przeżyć, no, no nic na to nie poradzę. Mm, no dobra, zbieramy rzeczy, jedzonko już trochę mamy, moglibyśmy zacząć ścinać drzewka, ale myślę, że sobie podzielę, e, może ten czas. E, do końca dnia będę zbierał jeszcze rzeczy, później może trochę drewna narąbię. E, przydałoby się zrobić szybko wianek. No już chyba zaraz zrobię dwa kwiatki i będzie wianek, prawda? O nie, już mamy deszcz, bardzo szybko. Okej, ale mamy wianek. E, jak się robiło parasolkę? Sześć, sześć kwiatków jest mi potrzebnych, czyli mogłem w sumie się powstrzymać na razie z wiankiem. Byśmy mieli już parasolkę. E, weźmy oczywiście te krzemienie. Na pewno się przydadzą. Będę potrzebował też sporo trawy, tak więc wrócę się trochę po tamtą trawę. Ym, I pójdziemy może tutaj w dół teraz. E, ten deszczyk to raczej taka mrzaweczka. E, póki co nieznacznie dopiero mokniemy. O, tam ominąłem jeden kwiatek, nie zauważyłem. E, no dobra, zaraz się tym zajmiemy. Na poważnie, mamy już trzy kwiatki, to będzie czwarty, piąty i szósty i możemy zrobić sobie, e, śliczny parasol, który nas uchroni przed tym deszczem. Dobra, zbierajmy wszystko, co się da i jak wskazówka będzie na godzinie szóstej, wtedy, e, zetniemy trochę drewna i poszukamy jakiegoś dobrego miejsca na obóz. Taki obóz, e, pierwszy, mm, żeby zrobić taki obóz na stałe, to przydałoby się właściwie stoper start jeszcze. <laughs> Zapomniałem powiedzieć. Lubię kontrolować czas. No, obóz na stałe chciałbym zrobić w miejscu, gdzie będzie w miarę średnia odległość do każdego z zasobów. Hmm. No bo tutaj mamy fajne, e, fajne łąki, fajne lasy, ale kamieni tutaj nie widzę. Hmm, hmm, hmm. O, i deszczyk przestał padać. Możemy zdjąć na razie parasolkę. Zbierajmy dalej, e, różne przydatne rzeczy. Jedzenie również jest w cenie. No i dobra.
Szukajmy dalej. Tam widzę coś po drugiej stronie. Jakiś inny biom. No już widzę nawet po drzewach, że biom się zmienia. Jeśli macie jakieś wskazówki właśnie dotyczące e, przetrwania, to moglibyście mi napisać w sumie, wiecie, jeśli was interesuje gra i w ogóle się na niej znacie. E, no bo ja jestem graczem niedzielnym. Jestem po prostu zakochany w e, jej stylu, e, w jej przekazie i ogólnie w gameplayu, ale jeśli chodzi o znajomość gry, to jestem totalnym e, laikiem. Dobrze, te e, marchewki na razie tutaj zostawimy. Nikt ich chyba stąd nie zabierze. Fajnie, że znaleźliśmy wioskę świń, które mają nawet plantacyjki trawy. Dobrze by było, jakby były również plantacyjki e, jagód. Okej. Widzę tylko pojedyncze krzaczki jagód. Tam widzę jakieś na górze. O, i mamy pająki. Czyli zapewne o świcie rozpocznie się walka. Kurczę, te pająki chcą mnie atakować. Niedobrze, niedobrze. Dobrze, ucieknijmy gdzieś w dobre miejsce. Nie mamy drewna. A moment, nie potrzebujemy drewna. Mamy przecież zapalniczkę. Jeny. No tak, zapomniałem totalnie. A przecież nie musimy też e, nic piec, żadnego jedzenia. Mm, no bo co? Chociaż ta zapalniczka, czy ona się może zniszczyć jakoś? Nie, nie wygląda. Nie ma żadnego paska, nie ma wiadomości, że na przykład może się skończyć. Więc cóż, zaufajmy zapalniczce na razie. Na razie nie będziemy się bawili. O, zimno mi trochę. Ale, no tak, cztery stopnie tylko mam. O kurczę, chyba dlatego jest potrzebny ogień. A ja ognia teraz nie zrobię. Dobra. A. Nie tym razem. Okej, możemy zrobić ogień. Jej! Dobra, wybrnąłem jakoś z tej sytuacyjki nieciekawej. Już jest nam cieplej. Możemy zebrać więcej drewna. O, jest ok. Chociaż chyba nie, nie zabrało mi w ogóle życia e, tamto zmarznięcie, nie wiem. No mniejsza z tym. W każdym razie wyszło całkiem nieźle, myślę. A, o, odgłosy natury się wzmogły. Dobra, może na razie zbliżmy się do ognia, bo zauważyłem, że nasze sanity trochę zaczęło szybciej spadać. Nie wyłączyłem Steama. Kurczę, a powinienem był. Okej, już jest w porządku.
Dobra. I to właściwie mo- można już zacząć. To drzewko ciąć, bo zaraz i tak nastanie dzień. No, wspaniale. Dobra, e, dozbierajmy te rzeczy, które są w tej wioseczce. Tak jak powiedziałem, na razie możemy zostawić te e, marchewki, bo marchewki e, się nie psują i nic ich chyba nie zje, tak mi się wydaje. Więc luzik. E, kwiatki również są w porządku. Możemy zebrać e, trawę. I możemy e, zniszczyć młotkiem e, palę mermów. Ale właściwie nie wiem, co można robić z, z tych, z tych mermów. Później najwyżej sprawdzę na wiki, jak już będę miał młot i ogólnie się tym zajmę. Dobra, mamy sporo rzeczy, może zaczęlibyśmy trochę bardziej eksplorować. Tutaj mamy kokony. Dobrze wiedzieć, gdzie są kokony na wczesnym poziomie rozwoju. To jest pierwszopoziomowy kokon. E, tutaj mamy pojedynczą świnkę, tutaj również. E, można by je nakarmić kiedyś potwornym mięsem i wyciąć ten las. To byłoby bardzo dużo drewna. Tak więc to już też jest w planie. No i co? I lecimy dalej. Teraz w dół może. No mamy goblera i więcej pająków. I kolejny deszcz. I tutaj wracamy do punktu wyjścia. No to może chodźmy, jak pokazuje mapa, e, możemy pójść w dół tym razem. Więc chodźmy w dół. No, szkoda by było zmarnować okazję, aby nie wziąć tego kamyka, więc weźmy go. Okej. O, i tutaj już coś się działo. O proszę, Weber's Call. <gasps> A! Ała! To to się działo. To to zabiło. It's not my way, but a burial. Schowało się za monster meatem. O kurcze. Odejdź od tego. O! Dobra, tylko że problem w tym, że ja już nie mam miejsca w ekwipunku. O kurcze. Ale bieda. Dobra, wyrzucimy oczywiście nitr. Um, czy coś mogę jeszcze wyrzucić? Szyszki to zaraz. To na pewno będzie ok. A to można zjeść. Spider Gland. Od razu. Ups. Nora, heal. Za osiem bodajże, więc nieźle. Możemy się e, kwiatkami uleczyć. To da nam siedemnaście.
Okej, i weźmy tą e, sieć. Ten kamień, no niestety chyba musimy ominąć. Jedzmy sobie przy okazji te kwiatki. O i proszę, znaleźliśmy już Ringy Thing i e, trochę złych kwiatów. Znaleźliśmy też Ritzy, bardzo dobrze. Warto wiedzieć, że tutaj są takie rzeczy. Mm, no i w sumie dobrze, że wcześniej nic nie zjedliśmy, teraz możemy sobie uzupełnić zdrowie pieczonym jedzeniem. Dobra, pobiegnijmy w tę stronę, tutaj może coś znajdziemy. Staram się rozglądać przy okazji, ale nic specjalnego nie widzę. Jest wormhole. Eee, ryzykować? Właściwie tutaj nic zbytnio donikąd nie prowadzi ta ścieżka, więc możemy zaryzykować. Najwyżej szybko powrócimy. Kto nie ryzykuje, ten nie je, jak to mówi Janusz Korwin-Mikke. E, dobra, zobaczmy. Tutaj może w lewo tym razem. O, warto było. Touchstone. Jak umrzemy, odrodzimy się w tym miejscu. No i czyżby to były Maxwell Door? Um, hmm, a co jeśli do nich wejdę? Doorway to Adventure. You're about to step into a long, arduous journey to find Maxwell. You will need to survive five, five worlds, each randomly generated to present a new challenge. Should you die, you will uh, start back at this portal, but lose all your progress on the journey. Um, no dobra, ale co jeśli znajdę Maxwella? Tak więc, znaczy w sensie mm, celem jest znalezienie Maxwella, ale jak się go znajdzie, to co? Um, czy to już koniec gry wtedy? I czy można się jakoś przygotować tutaj na, na to? No nie wiem. Ale fajnie, że znaleźliśmy już coś takiego. Więc to jest chyba właśnie coś do endgame'u, tak więc zatrzymam to na razie. Znalazłem lepszą mm, siekierę. Trochę trawy i straw hat. Może się przydać. Nie wiem, po co jest ten Weber Skull, ale go również zatrzymam na razie. Dobra, przydałoby się znaleźć jakieś złoto. E, czy te drzwi Maxwella się oznaczają? Tak. Są oznaczone. O, wylądowaliśmy gdzieś niżej. Więc warto wiedzieć. Tutaj mamy Touchstone, mamy portal Maxwella. Mm, dobra miejscówka, dobra. To możemy wyrzucić. I możemy zbierać kwiatki i je jeść.
I szukamy złota. Złoto jest potrzebne do pierwszej, e, pierwszej maszyny. No, bodajże Science Machine? Tak, Science Machine. Dalej jest Alchemy Engine, a później już magia. Oj, mamy Walrus Camp. E, Walrus to jest, to jest, to jest Mors? Bodajże? E, może i tak. A Tusk to jest kieł właśnie. Zawsze mnie to śmieszyło, że Donald Tusk e, po angielsku to idealny prezydent. Idealne imię i idealne nazwisko na prezydenta. Donald Kieł, prawda? <laughs> No niestety, prawda? Czasami okazuje się być inna i mamy złoto. No i słodko. Nie jest tak źle, no ale goni mnie cały czas ten frajer. Na szczęście już sobie poszedł. Dobra. Wydobądźmy to złoto. Mam nadzieję, że nie wypadnie do wody. Nie wypadło. Czasami się tak zdarzy właśnie, że zbliży się do mm, krańca. No i kurczę. Szybko. Campfire. Okej. To co? Teraz trzeba się pożywić. E, dobrze by było upiec trochę um, marchwi. Upieczmy całą marchew. Ona daje nam najwięcej wszystkich bonusów. Upieczmy trochę jagód. Tak, żeby zostało nam pięć. Ile możemy mieć maksymalnie? sto pięćdziesiąt, czyli jeszcze jedną zjedzmy. Trochę mamy w zapasie. No i to ja rozumiem. E, dobra, Weber School ogarnie się, do czego służy. Mm, hmm. Silk. Coś możemy zrobić? Możemy zrobić science maszynę, trapa, e, za, e, tą, nie zapalniczkę, tylko pochodnię, e, różne narzędzia. A i młotek. Mogliśmy od razu z, zmłotkować tamte, e, tamte głowy mermów. Idź stąd. Oby reszta nie przyszła. <laughs> Tego nie przemyślałem. <laughs> Nie, chyba nie przyjdą. Chociaż coś słyszę. Dobra, ale one są akurat dosyć łatwe. Okej, właściwie możemy się uleczyć. Bo niestety nie mamy miejsca, żeby to gdzieś przechować na później. No okej.
Zaraz powinno się kończyć, więc zapalniczką jeszcze rozświetlmy trochę. Więc nie będę już dorzucał do ognia. No i fajnie. E, dobra, to teraz jaki jest plan? Mm, szukam miejsca do obozowiska. Już się robi zimniej, tak patrzę. Bardzo szybko jakoś ostatnio. Myśl, wydaje mi się, że kiedyś ta gra była łatwiejsza. Ale może to tylko moje złudne wrażenie. Po prostu po tak długiej przerwie. Kurczę, nie mam miejsca na... Mm, na tą. Na marchewkę. Może to zjem. Ale to będzie marnotrawstwo trochę. Dobra, będę niósł na razie. Szukamy i tak miejsca. Tutaj nie wziąłem patyka. Nie zauważyłem go, więc biorę od razu. E, dobra, zobaczmy, gdzie idziemy. Góra, lewo. Tak, żeby mniej więcej może trafić tam i połączyć te obie ścieżki. I gdzieś w połowie drogi e, zrobić sobie obóz. A tutaj jest przecież ścieżka. Będzie szybciej, jeśli będę szedł po ścieżce. E, sporo nagrobków, czyli bardzo fajne miejsce. No i kolejna wioska świń, tym razem dużo, e, dużo jagód. I to ja bardzo lubię. Idealnie, dwie wioski świń z dwoma fajnymi plantacjami. Mm, tutaj jagody, tam trawa i marchewki. I do tego jeszcze... Spadaj! No i zeżar mi jedne, głupi gobler. Goblery to jest najbardziej frustrują-, frustrująca rzecz w tej grze, naprawdę. Um, dobra, tutaj mamy świnki i mamy... <gasps> Król! Świetnie! Będzie mnóstwo złota, tylko dajcie mi łopatę. Pójdziemy na tamte groby, wykopiemy jakieś zabawki, damy królowi świń i będzie fajnie. No i co ja tutaj znalazłem? Znalazłem crank thing, czyli kolejna rzecz do zbudowania maszyny. A jakiej maszyny to się okaże tak naprawdę. No dobra, po prostu ściemniam, nie wiem co to za maszyna, ale wiem, że da się zbudować e, taką maszynkę, składając różne e, porozrzucane po świecie rzeczy. Jakieś tam kółko drewniane, jakieś, jakieś inne rzeczy. O, i mamy pustynię również. E, czyli naprawdę dobre miejsce, słuchajcie. Chyba już wiem, gdzie się założę, ale na razie, gdzie założę w sumie osadę, ale na razie jeszcze chcę trochę zeksplorować. Myślę, że może piątego, czwartego dnia. E, czwarty, piąty dzień to jest moment, kiedy, kiedy się tym zajmę. Nie wierzę. I już znalazłem też ma-, te figury szachowe. No coś pięknego. E, czyli wychodzi naprawdę dobrze. E, obym nie znalazł e, leża wilków.
A może i dobrze, jakbym znalazł, zanim one znajdą, znajdą mnie. Tutaj mamy trochę e, skał. Zobaczymy w sumie, co dają te skały. Czysty kamień. A to ci heca. To słodka heca w tym momencie. Czysty kamień jest bardzo użyteczny. Ale jednak brakuje tego złota. Złoto będziemy mieli w sumie. Krzemienia trochę mi brakuje w takim razie. Mam jeszcze jakiś zapas, ale to niewiele tak naprawdę. Ale fajnie, czysty kamień. Bardzo użyteczna rzecz. Zbierzmy od razu przy okazji trochę więcej. Może tak ze czterdzieści. Taki zapasik, może jakiś wstępny murek sobie zrobimy wokół domku. Wokół bazy. To by było spoko. Dobra. E, czyli tak, dobra, na razie tyle wystarczy. Czyli tak, e, niech no zobaczę. Tutaj wydaje się, że może być gdzieś połączenie między tymi dwoma kontynentami. E, jeśli nie, to trzeba będzie naokoło gdzieś tutaj szukać. Tutaj gdzieś musi być. Gdzieś tutaj na pewno jest. I tutaj jest fajne miejsce polan, łąk, e, jest sporo fajnych rzeczy. No i tutaj jest ta wioska świń, mniejsza wioska świń, do której w sumie można dosyć blisko trafić poprzez wormhole. A wormhole mamy tutaj. Czyli optymalnie myślę, że byłoby założyć wioskę może gdzieś tutaj. Trzeba to zeksplorować. Czyli tak, wracamy i eksplorujemy. Weźmy jeszcze tylko tą skałkę, bo tak się nawinęła. I lecimy. No i akurat zwolniło mi się miejsce w ekwipunku dzięki temu. Więc, więc jest ok. Sępy nawet tutaj są. Okej, o, jak krążą. Fajny, fajny efekt. Ha, ha, ha. W porządku. O, znalazłem też ślady e, elefanta, no ale teraz nie mam z nim większych szans, więc odpuszczę sobie. Zielone grzyby również nie są mi na razie potrzebne. Pobiegnijmy e, tą ścieżką. Shop nawet jest. E, I czyżbym znalazł bawoły? Waboły? Czy króliki? Bawoły czy króliki? Chyba króliki bardziej. A może i to, i to. Chcę zobaczyć, czy są bawoły. No i dobra, no to ja już wiem gdzie. Gdzieś tutaj. E, blisko bawołów, blisko świń, e, blisko, blisko kasztanowców, blisko pająków. Wszędzie blisko. Kamieni też gdzieś znajdę. O, liny znalazłem. Ile lin? Cztery liny. A, bardzo fajnie. I pułapka. Zostawmy ją na... Na czym? No, nie ma w sumie zbytnio miejsca. Poza tym ta pułapka też za- nie zadziała zbytnio.
Nie wiem, set trap tutaj. Dobra. Może tutaj się dojdzie tędy, gorzej jak będzie kontynent zamknięty. Półwysep właściwie. Półwysep zamknięty. Trzeba lecieć naokoło. Problem w tym, że już nocka się zbliża. <laughs> Dobra, może zdążymy jeszcze przed nocą. Nie, nie zdążymy. Rozpakujmy to. Aha. Trawa. Okej. No dobra, czyli trzeba zrobić ognisko i poczekać chwilkę. Nie ma innej opcji. Zdrowie na szczęście już zregenerowaliśmy. No i wiecie co, myślę, że jako odcinek taki wstępny, taki prolog jakby do naszej nowej, nowej rozgrywki w Don't Starve można uznać za zakończony. Teraz w następnym odcinku założymy sobie bazę w tym miejscu, mniej więcej tak jak mówiłem, gdzieś tutaj, przy tych kasztanowcach albo ewentualnie przy wiosce świń. No i jak widzicie sami, no jest wszędzie blisko, czyli to, czego chciałem. No, tak więc cóż, dzięki za oglądanie, to by było na tyle i do zobaczenia już niedługo. Trzymajcie się, cześć!